Prime? Prime!
Agent specjalny Fowler, czemu zawdzięczamy?
Jak to czemu? Konom! Ścigałem się z nim, wioząc ważne wyposażenia, aż nagle mnie zestrzelili.
Znowu?
Próbowali mnie załatwić i zabrać mi dyngus.
E, że co?
Dynamiczny nuklearno-generacyjny system, czyli w skrócie dyngus. To prototyp źródła energii, który zabieram na wybrzeże na testy.
Absurdalne. Po co Starscreamowi taka prymitywna technologia, co?
Jak sądzę, po to, by zrobić wielką prymitywną broń masowej zagłady. Gdyby to maleństwo się stopiło, napromieniowałoby ten stan i cztery sąsiednie.
Eee, czy agent Fowler powiedział, w którym stanie jest teraz?
Jestem tu wystawiony na strzał. Musisz mi wysłać swój most i przetransportować dyngus na miejsce, zanim kony po niego wrócą.
Niestety wysłanie tak wybuchowego urządzenia mostem nie wchodzi w rachubę. Gdyby wydarzył się wypadek w czasie transmisji, promieniowanie, o którym mówisz, wydostałoby się z wiru mostu i objęło pięćdziesiąt stanów. I nie tylko.
Masz jakiś lepszy pomysł?
E, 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 nie trzeba, agencie Fowler. Ja będę prowadził.
To będzie bardzo długa podróż.
Autoboty, jazda!
Mamy wasze współrzędne, Optimusie. Jeśli obejdzie się bez komplikacji, dotrzecie na miejsce o zachodzie.
Z drogi, gracie!
Agencie Fowler, czy to naprawdę konieczne?
A nie mów mi, że ty przestrzegasz przepisów. <laughs>
Przewożą to nieuzbrojonym cywilnym tirem? Wysyłam jednostki naziemne.
Wiesz co? Ratujesz mi teraz dół pleców.
Jestem dumny, mogąc ci pomóc.
Oczywiście nie potrzebowałbym pomocy, gdybyście wy i Kony siedzieli w swoim kącie galaktyki.
Sugerujesz, że zło nie istniało w waszym świecie przed naszym przybyciem?
Eee, więc, ale to było inne zło. A może radyjko? Wyglądasz mi na takiego, który lubi muzykę country. To właśnie ten kon, który mnie zestrzelił. Kto to jest? Wingnut, Dingbat, Sky Guy?
Uwaga na tyły! Czuję się trochę ograniczony, nie mogąc używać pięści. Pozostań w trybie wehikułu tak długo, jak tylko to możliwe.
To cała załoga konów.
Co? Ja tutaj nic nie odbieram. Pewnie używają technologii kamuflażu.
Zatrzymaj się!
Orzesz, kurza, stopa!
Nasi napastnicy to nie Deceptikony, to ludzie.
Ludzie?
O, przestań. Rzucają się na boty? To już po nich.
Panowie, zatrzymać ich maszyny.
Kim oni są?
Autoboty, utrzymać tryb auta. Używajcie minimalnej siły. Tyle, by ich rozbroić.
To nie są cywilni kierowcy.
Muszę odetchnąć.
Prime, po prawej! A teraz mi wszystko wyśpiewasz!
Mam nadzieję, że dyngusem opiekujesz się lepiej niż jeńcami.
Mówi agent specjalny William Fowler. Gadaj, kim jesteś!
Jestem Silas. Ale ważniejsze dla ciebie jest to, że należymy do mechu. Ostrzegam cię. I tak zabierzemy ci to urządzenie. Nawet za cenę strat w ludziach.
Takiś pewny? Powiedz mi, Saj, ile dziś dają na rynku za dyngusa?
Dlaczego sądzisz, że zamierzamy go sprzedać, agencie Fowler? Szykuje się wojna między nowym porządkiem świata a najnowszym. Zwycięzcą będzie strona uzbrojona w najnowocześniejszą technologię.
Czyli, Saj, mówisz, że mech ma najlepszą technologię?
To na pewno zawodowi kierowcy.
Narka, Saj.
Agencie Fowler, nie traktuj zbyt lekko tego Silasa. Megatron wyznawał identyczną ideologię przed pogrążeniem Cybertronu w wielką wojnę, która zniszczyła nasz świat.
Optimusie, przygotujcie się do fazy drugiej. Pięć mil na południe znajduje się miejsce spotkania. Pięć mil na południe znajduje się miejsce spotkania.
Więc autoboty znajdują się poza swoją bazą. I chyba są bardzo zajęte. A to znaczy, że nie będą się nas spodziewały. Znaleźć ich i zmiażdżyć!
Tak, lordzie Starscream.
Tu jest miejsce docelowe.
Autoboty, utrzymać ścisłą formację.
Błąd taktyczny. Jest tylko jedno wyjście.
Wsparcie lotnicze? Nasze czy ich?
Optimusie, masz towarzystwo.
Wojsko strzela do własnych agentów?
Szefie, Dyngus! Szefie, nie widzę tu promieniowania. Dyngus się nie stopił.
Nie, nie stopił się.
Agencie Fowler, obawiam się, że jeżeli chcemy wszyscy przeżyć, powinniśmy natychmiast zrezygnować z kamuflażu.
Więc plotki są prawdziwe. Pod nami znajduje się żywa technologia. Choć może nie pożyje zbyt długo.
Proszę tu zostać.
No dobra.
Dobrze po tak długiej jeździe wysiąść z samochodu, rozprostować nogi i skopać zderzaki!
Szefie, jeśli Dyngusa nie było w tirze...
No właśnie. Panie agencie Fowler, wiedzie pan urocze życie pośród tytanów.
Ląduj śmiało, przedstawię cię.
W swoim czasie. Na razie zastanawiam się, jak Dyngus mógł się rozpłynąć w powietrzu bez śladu. A teraz proszę wybaczyć. Muszę złapać pociąg.
Prime! Silas przejrzał fazę drugą.
Zrozumiałem.
Prime! Prime! Prime, słyszysz mnie? Prime!
Optimus tam leży!
A mech dorwie Dyngusa. Musimy szybko coś wymyślić.
Mówisz o fazie trzeciej?
No tak. Szybko myśl. Dobra, jeśli mech chce Dyngusa, to będą musieli tam wsiąść.
Wsiądźmy do pociągu pierwsi. Zrobimy zwarcie człowiek kontra człowiek.
Absolutnie nie.
Ta, zwykłe samobójstwo.
Halo, stopione Stany Zjednoczone! Zagrożone życie!
Tak, wasze! Chcesz, żebym przeniósł was w zamkniętą przestrzeń i do tego taką, która pędzi prawie sto mil na godzinę? Nie umiem zliczyć, ile rzeczy może się nie udać. Szok translokacji, skręcone kończyny, spalony metal. O, może to ostatnie nie. Nieważne. Właściwie nie da się ustalić współrzędnych dla mostu do czegoś, co tak szybko jedzie.
Pomoże ci, jeśli zdobędę dostęp do współrzędnych pociągu?
No to...
Unieruchom ich.
Jesteśmy.
Zrozumiałem. Łączność komórkowa działa.
Raf! Mech ląduje na dachu wagonu!
Za jakieś dwadzieścia sekund przestawię zwrotnicę. Trzymajcie się!
Co się stało?
Haker. Były haker.
Co? Wow!
No i co ja wciąż powtarzam o ziemskiej technologii?
Co nam to dało? dziesięć sekund?
Raf nie daje rady. Chcecie tym oberwać? No chcecie?
No właśnie!
Szefie!
Odwrót!
Wow, byli dość straszni.
Pierwsza zasada wojny. Nigdy nie zostawiaj wrogowi łupu.
A! Ratchet! Mech wysadził tory! Musisz nas stąd zabrać! Żołnierzy też!
Straciliśmy dostęp do danych pociągu. Nie mogę was sprowadzić bez jego współrzędnych. Optimusie, Jack i Miko są w pociągu, a mech wysadził tory.
Już tam jadę. Gaz do dechy!
Może lepiej skoczyć.
<laughs> Przy takiej prędkości!
Uderzenie albo stopienie, wybieraj.
Po co my się tu w ogóle pchaliśmy?
Następnym razem musisz się lepiej przygotować do ewakuacji.
Następnym razem.
Już wiem, co zyskamy parę sekund idąc na koniec pociągu.
Miko, przynajmniej jesteśmy w tym razem.
Raf, to bardzo ważne. Niech Bulkhead dostanie gitarę.
Jeszcze nie czas na testament!
Gdzie jest Optimus?
Musiał złapać pociąg.
Niezła zagrywka, gościu. Ale mech ma przewagę grającego na własnym boisku i znajdzie sposób, by wyrównać szanse. Nawet jeśli trzeba będzie cię otworzyć i zobaczyć, co tam tyka.
Optimusie, czy ty i dzieci żyjecie?
Żyjemy, Ratchet.
Ej!
Kryzys zażegnany.
Ła, co jest, kurczę?
Ale świat, w którym żyjemy, jest inny niż sobie wyobrażaliśmy.
Zaczekaj.
Ten świat stworzył własne Decepticony w ludzkiej skórze.